Przepraszam, ale mi ucięło. To jest takie, żeby się napić. No. I tutaj nie ma takiego, żeby pies się napił, a wcześniej było. Przepraszam, że się ucięło, ale przez przypadek wyszło mi z aparatu tu i się zakończyło automatycznie. Więc teraz znowu widzicie, to będzie już nam trzeci odcinek, choć nazwę go bardziej tak, że drugi odcinek part 2, choć w sumie nie, nazwę go już trzeci. No, ale tutaj jest takie, no taka ciekawa uliczka tutaj jest. Tak, no dużo sklepów bardzo. No bardzo dużo sklepów tutaj jest. No, no idziemy w lewo. O, też są lody. Rzadko tutaj widzę lody jakieś. To są w sumie chyba pierwsze lody, jakie widziałem na Majorce. A w sumie były. Strój policjanta niewiele się różni od tych w Polsce, bo tutaj są, choć na razie trochę słabo widać, ale teraz już lepiej. Strój policjanta słabo się różni. Mało, nie słabo się różni, tylko mało. Przepraszam, pomyliłem się. Ale ogólnie to myślę, że Majorka tak fajnie wygląda, żeby sobie pozwiedzać. Żeby sobie pozwiedzać, to tak fajnie. Choć ja bym tutaj nie zamieszkał na zawsze, mimo tego, że jest ładna, ciepło. Mi normalnie jest zima, a mi normalnie jak jestem w słońcu, to dzisiaj jest gorąco, jak jest się w słońcu. I to prawdę mówię. Przynajmniej mi tak jest. No. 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 Nie wiem czemu, ale ci, którzy tutaj mieszkają, to im jest takie pogody zimno. No jasne, trochę wieje, ale jak dla mnie to tu jest ciepło. Choć w sumie może inaczej, bo oni są bardziej przyzwyczajeni do pogód tutaj. Są bardziej do ciepłego przyzwyczajeni, bo to jest ciepło. I ciepło to jest takie wakacje, to tam z 30 coś stopni jest, czy tam nawet 40, nie wiem. Choć raczej podejrzewam z 30 stopni. O, i białe gołębie tu są. Nie ma takich szarych jak u nas, tylko białe. No, ale też ogólnie tutaj jest tak, że albo są takie uliczki połączone z uliczkami, albo taki większy otwarty teren, tak bardziej tu. To jest inaczej niż w Polsce.
No i często, bardzo często są jakieś sklepy. Praktycznie co chwilę w każdej ulicy co można go zobaczyć, tylko taki, w każdej takiej większej, nie takiej małej, jak wam wcześniej pokazywałem, tylko w takiej większej, jak szliśmy. Tu jest pełno sklepów. Ale w sumie może też dlatego, bo tutaj jest ciepło i turyści przychodzą nawet jak nie ma lata, tylko jest zima. Bo tu jest naprawdę ciepło. Uwierzcie mi. Ja tu w samej bluzie chodzę. Teraz troszeczkę słabo widać, bo pod słońcem, więc będę troszeczkę niżej.